8 a.m. I couldn't fall asleep again.
Kochana przyniosła mi kawusię z rana.
Can't overthinking all the little things I've said. I'm sleep deprived almost every night, and I wish that I wouldn't think instead.
Hello, witam Was w dniu ze mną. Jak możecie widzieć po tytule tego filmu, dzisiaj Was zabieram ze sobą i tak naprawdę będziecie mi towarzyszyć na każdym etapie tego cudownego dnia i gdzieś tam pokażę Wam, jak moje po prostu dni wyglądają. Nie ukrywam, troszeczkę dodałyśmy jakichś takich fajnych atrakcji, bo na pewno będziemy iść do księgarni dzisiaj i do kawiarni, żeby popracować sobie nie w domu, bo nie ukrywam, że ja zazwyczaj siedzę przez cały dzień w domu i albo czytam, albo pracuję, albo nagrywam dla Was rzeczy. I po prostu fajnie jest, żeby coś w tym vlogu się więcej działo niż tylko ja w domu. Dlatego też po prostu będziemy mieć na pewno dużo atrakcji. Od razu też Wam powiem, że ten film to jest trzeci film, jaki nagrywamy w ogóle na mojego YouTube'a. I nie ukrywam, troszeczkę się stresuję bardzo, ale to bardzo odzwyczaiłam się od długich formatów. Nawet nie sądziłam, że ten powrót będzie dla mnie aż tak trudny, bo jednak, no, stresuję się, nie wiem czemu, bo nie mam czym i ja gadam do telefonu do Was cały czas na TikToku czy na Instagramie i po prostu mam tak, że jakoś, nie wiem, mega się tym stresuję, a wiem, że nie powinnam, ale to kwestia po prostu, podejrzewam, przyzwyczajenia się do tego i na pewno filmy, które już widzieliście, bo ten będzie wchodził chyba pod koniec miesiąca, to filmy, które już widzieliście, już byłam bardziej pewna siebie, więc zdaję sobie sprawę, że po prostu ten będzie trochę inny ze względu na to, że jest jednym z pierwszych, który nagrywamy. Ale tak czy inaczej, jak mogliście widzieć, rano zaczęłam sobie czytać nową książkę i to jest Two Wrongs Make a Right i przeczytałam, słuchajcie, rano 108 stron, czytałam sobie przez godzinkę, godzinkę półtorej. I muszę Wam powiedzieć, że jak na razie jestem bardzo, ale to bardzo zainteresowana tą historią. Naprawdę muszę powiedzieć, że się mega wgryzłam. Mamy tutaj historię dwójki bohaterów, którzy od pierwszego momentu, jak tylko się poznali, od razu darzą się ogromną niechęcią i tak naprawdę tyle o nich wiemy na samym początku. Też my poznajemy ich w momencie, kiedy najlepszy przyjaciel głównego bohatera oraz siostra głównej bohaterki zaręczają się właśnie na tej imprezie, więc wiedzą, że gdzieś tam będą na siebie skazani. Ale oprócz tego też pojawia się mini plot twist, bo ta dwójka, mówię tutaj o najlepszym przyjacielu bohatera oraz siostrze głównej bohaterki, oni gdzieś tam mają podstęp, żeby zeswatać tą dwójkę. No i tutaj nasi główni bohaterowie, Jamie i Bea, bardzo szybko orientują się, co ta dwójka knuje i postanawiają się zemścić i wchodzą w fejkowy, sztuczny związek. Więc naprawdę dzieje się, dzieje się. No a oprócz tego między tą dwójką jest tam jakaś iskierka chemii, ale jest też iskierka nienawiści. Emocji naprawdę jest tutaj bardzo dużo. Jestem ciekawa, jak ta historia się rozwinie. Muszę powiedzieć, że po pierwszych 100 stronach Jestem naprawdę mega wkręcona w tą historię. No i na pewno na przestrzeni dzisiejszego dnia będę Was update'ować, bo na pewno będę sobie podczytywała tę historię w ciągu dnia. Jestem mega ciekawa, co tutaj dalej się wydarzy, a oprócz tego ja w ogóle dużo słyszałam już o tej książce i jestem bardzo, ale to bardzo ciekawa w ogóle moich wrażeń i jak to się zakończy, bo no nie miałam w sumie do niej żadnych oczekiwań, ale jestem ciekawa tej historii. Jeżeli chodzi o to, co czytam, to to jest właśnie Two Wrongs Make a Right. Pewnie będę jeszcze do Was wracała dzisiaj z update'ami, a ja lecę pracować, bo mam film do zedytowania, pewnie całego nie zedytuję i do nagrania kilka filmików, więc idziemy z moim dniem dalej.
The sun is up and I got things to do, but I don't think I've got the energy to move. And I go back to my dreams again, but I shouldn't be sleeping when it's daylight now and I'm stuck in my bed. Daylight now and I'm stuck in my head, 'cause I've been
Proszę czytać sami w eterze, moja fav książka ever. Dzień dobry, dzień dobry, ponownie. Teraz już, jak widzieliście, TikToki mamy nagrane, trochę poedytowałam i jedziemy do kawiarni z Marią, której nie widzicie, bo się chowa, ale może kiedyś się Wam pokażę. Czy inaczej jedziemy sobie do kawiarni, żebym trochę popracowała, podpowiadała już na jakieś maile, wiadomości, które widzę, że po prostu przychodzą, bo jeszcze do tego w sumie nie usiadłam dzisiaj i też może jeżeli będę miała czas, to trochę poczytam. Jedziemy i see you in kawiarnia. Ogólnie mój plan jest, żeby chyba najeść się tutaj, bo później jak idziemy do stekowni, to ja tam nic nie zjem, więc po prostu zjem sobie obiad tutaj, a wcześniej, żeby później być najedzona i jak zjem tam sałatkę, to będzie git.
Go, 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 go for a show. First check I can't get him to us. As you work it, I'm impressed. What's your sign? You are the shine. They look in my body, no name. Jo, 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 jo. Go, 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 go on the ooh. Go, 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 go on me. Ooh, go. Keep on it, oh, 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 so that's so. This shit makes you expire too.
Nie bierzesz?
Nie, ja muszę oszczędzać pieniądze. I mi się nie zmieści. Mama mnie z domu wyrzuci, przysięgam.
Co dziś przeczytałeś?
Go, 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 go on me.
Już jesteśmy po lunchu, brunchu, śniadaniu. W sumie nie wiem, co to było. Ale obiedzie załóżmy, bo ja w sumie jadłam makaron, a Maria na przykład jadła typowe śniadanie, czyli tost z awokado. Ale tak czy inaczej trochę popracowałyśmy, a właściwie głównie pracowałyśmy tak naprawdę i nie miałam czasu niestety poczytać.
Więc niestety nic nie przeczytałam, jeżeli o to chodzi. Weszłyśmy sobie też na górę do księgarni, jak mogliście widzieć, ponieważ Big Book Cafe ma też księgarnię i tam zawsze mają jakieś fajne nowości, jakieś perełki i sobie tam po prostu poszperałyśmy, a teraz jedziemy do, słuchajcie, księgarni, którą ja już od bardzo, bardzo długiego czasu chcę odwiedzić. Jest to księgarnia, która jest całkowicie po angielsku, jeżeli chodzi o właśnie książki, które sprzedają, więc jestem mega ciekawa, co tam będzie i boję się, że niestety zostawię tam swoje pieniądze. Dobrze, ale jednocześnie mam takie, ja nie potrzebuję więcej książek. Ja mam tych książek za dużo, ale no to nie byłby dzień ze mną i dzień książkary, gdyby nie, jakby bez kupowania książek, prawda? Więc pewnie kupimy jakąś książkę. I tak, nie mogę się doczekać, żeby tam pojechać, więc teraz tam jedziemy.
La da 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 da.
15 złotych. Cofam to, nie kupię jednej książki, kupię przynajmniej 5. Uwielbiam to, jak się wchodzi do księgarni i każda książka pierwsza, co wchodzi, to masz to czytałam, to mam, to czytałam, to mam, to mam, to mam, to mam, to czytałam.
La la, it's better when I'm numb. I don't wanna feel things, 'cause I feel things way too hard. Run your fingers through my hair, no, I get a little scared, 'cause you know you're my type. Oh yeah, oh yeah. I used to play it kinda cool, now I don't know what to do when you with other guys. Hey. Ooh, it's only a matter of time.
40 złotych.
Ooh, before you and me collide, I don't wanna feel things, 'cause I feel things way too hard.
Welcome, welcome in my car. Słuchajcie, już wróciliśmy z księgarni. W ogóle księgarnia, ja wcześniej nie powiedziałam, jak się nazywa, ale nazywa się thebooks.pl i naprawdę, no ja tam, mogliście zresztą widzieć, lekko oszalałam i poczyniłam pewne zakupy, które Wam dzisiaj pokażę, więc zapraszam na haul samochodowy. Ja nie potrzebuję więcej książek. Ja mam tych książek za dużo. I słuchajcie, mamy pierwszą książkę. Ta książka w ogóle mnie prześladuje od momentu, kiedy jeszcze mieszkałam w Irlandii. Cały czas po prostu Wam ją pokazywałam, nawet w jakichś wcześniejszych vlogach. Serio, ja po prostu za każdym razem, jak wchodziłam tam do księgarni, to cały czas patrzyłam na tą książkę, bo ma mega chwytliwy w ogóle tytuł, czyli You Made a Fool of Death with Your Beauty. Tak czy inaczej, ja ją po prostu wszędzie widziałam, mega chwytliwy tytuł i za każdym razem na nią patrzyłam, ale miałam takie, że nie, że może będzie słaba, że nigdy o tej książce nie słyszałam, ale w końcu zobaczyłam ją za 24 zł i mam takie nie no, że ja w Polsce widzę ją po angielsku, to już jest znak, więc Będę dawała update, jak przeczytam, czy ona mnie prześladowała dlatego, bo to będzie książka życia, czy mnie prześladowała i później będzie prześladować dlatego, bo znienawidzę ją. <laughs> Dalej, numer 2. Zobaczyłam nową Ali Hazelwood, Not in Love. Wy wiecie, że ja kocham Ali Hazelwood. Nie wyobrażam sobie niczego innego, żeby nie wyjść z tą książką, bo jej jeszcze nie czytałam i podobno jest mega fajna i mega spicy i nie mogę się doczekać. I dalej, słuchajcie, do mojej kolekcji książka, którą ja już co prawda czytałam i jest to Saving Six.
Czekać.
Było też, ale dopiero zobaczyłam na szczęście, Redeeming Six dopiero zobaczyłam, jak wychodziłam z księgarni, jak już zapłaciłam za książki, więc miałam takie, dobra, nie, jakby za dużo tego wszystkiego, ale Saving Six wraca ze mną do domciu.
Szczerze.
I słuchajcie, coś, co po prostu oszalałam. Ja w ogóle nie wiedziałam, że to jest tak gruba książka. Nowa Sally Rooney! Ultra, ultra na nią czekałam. To jest jej nowa powieść. Z tego co wiem, w tym roku już wychodzi też w Polsce, więc jestem mega ciekawa, ale ja nie jestem fanką tłumaczenia Sally Rooney. Niestety gdzieś tam mam z tym tłumaczeniem zgrzyt, dlatego moim zdaniem nie podobali mi się Normalni ludzie, ale jeszcze to potwierdzę, a właściwie będę potwierdzać, bo chcę przeczytać Normalnych ludzi po angielsku i faktycznie zobaczyć, czy po angielsku będą mi się podobać, czy jednak po prostu mi się nie podoba ta książka, ale zdecydowałam się, że Intermezzo też będę czytać po angielsku, tak jak The Beautiful World, Where Are You, bo tamta książka mi się bardzo podobała po angielsku i tutaj Sally Rooney mam nadzieję, że ponownie mnie zaskoczy i rozkocha w swoim po prostu piórze i no całym jej po prostu, nie wiem, potęgą nad pisaniem. Ona jest jakimś mastermindem, jeżeli chodzi o książki. Uwielbiam ją, dlatego nie mogę się doczekać, żeby sięgnąć po Intermezzo. Ja nie wiedziałam, że to jest taki grubasek, bo to ma, słuchajcie, w angielskiej wersji, po polsku pewnie będzie jeszcze grubsze, ale w angielskiej wersji to ma 441 stron w angielskiej wersji, ale wydaje mi się, że po polsku będzie miała jakieś między 500 a 600 spokojnie. Tak więc to by były... O, śmieciara! Śmieciara! Tak więc to by były wszystkie 4 książki, które kupiłam. Osobiście bardzo Wam polecam tą księgarnię, jeżeli jesteście w Warszawie, ze względu na to, że można, co się okazało, my o tym nie wiedziałyśmy, ale można wymieniać książki. Czyli na przykład jeżeli kupiliście jakąś książkę po angielsku albo macie swoje książki po angielsku, musicie to prawda sprawdzić, bo nie wiem dokładnie, jak to działa, ale przyszedł pan, który mówi, że wymienia dwie książki na te dwie nowe i po prostu sobie wymienia książki, więc możecie sobie wymieniać książki. I dodatkowo też są bardzo tanie te książki, bo niektóre z nich kosztują dosłownie po 11 na przykład złotych, ale są używane. No u mnie niestety każda książka, w którą się dzisiaj zaopatrzyłam, była z takiej sekcji nowości i one są troszeczkę droższe. Najtańsza była ta, bo kosztowała 24 zł, a reszta no niestety po 40. Ale jakby nie ma ich 5, tak jak mówiłam na początku, są 4, więc jest good. A my teraz lecimy na obiadek, żeby się nie spóźnić, więc see you later!
Nie mam.
Oczywiście zapomniałam nagrać końcówkę, ale tak czy inaczej, jak mogliście widzieć, byłam z moimi znajomymi na steku. Co prawda ja nie jadłam steka, bo nie jem mięsa, więc po prostu jadłam jakieś ziemniaczki i sałatkę, a później poszliśmy do mojej znajomej i sobie tam chillowaliśmy, więc po prostu nie miałam kiedy wam nagrać, wróciłam późno w nocy i teraz dopiero ogarnęłam, że zapomniałam wam nagrać tak naprawdę końcówki. Tak czy inaczej, tak jak wam mówiłam na początku vloga, to bardzo was przepraszam, bo teraz montując ten film widzę, jak bardzo zestresowana byłam przed kamerą. Ja bardzo, ale to bardzo dawno takich w ogóle vlogów nie robiłam, takich długich i no ja widzę po sobie, że ja byłam bardzo zestresowana, więc też Was przepraszam, obiecuję, że w następnych vlogach też będę bardziej rozluźniona, po prostu jakaś taka, nie wiem, luźniejsza <laughs> ogólnie. Ale to tak jak mówiłam, to był po prostu pierwszy film w formie vloga, gdzieś tam się stresowałam i ja to u siebie widzę. Może Wy tego nie zauważyliście, ale jeżeli oglądacie mnie na TikToku, no to najprawdopodobniej mogliście wiedzieć, że byłam lekko spięta. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że i tak film się podobał. Dajcie mi znać, czy w ogóle lubicie takie formy właśnie vlogowe, czy nie. Co prawda było mało książek, bo no nie ukrywam, nie miałam czasu dalej czytać, tak naprawdę poczytałam sobie rano i to jest mniej więcej tak wyglądają moje dni, że ja zazwyczaj czytam albo rano, albo wieczorem i po prostu w ciągu dnia bardzo rzadko mam czas, żeby czytać te książki, więc tak naprawdę od momentu, kiedy Wam zrobiłam update rano, to nie ruszyłam się z tą książką, ale spokojnie. Będziecie mieć recenzję tej książki w następnym filmie ze względu na to, że tam będzie film, gdzie czytam romanse i właśnie jedną z tych książek będzie właśnie ta książka. Trochę Wam zaspoilerowałam następny film. I'm so sorry. Tak czy inaczej, jeżeli jesteście tutaj nowi, to oczywiście zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A jeżeli nie jesteście nowi, bądź jesteście, to zapraszam Was też do dania łapki w górę i komentowania. Ja tam chętnie z Wami sobie pogadam, aczkolwiek jeszcze cały czas ogarniam odpowiadanie na komentarze ze względu na to, że trochę nie ogarniam. Jestem nowa na YouTubie, okej? A ja oczywiście muszę tutaj Wam wspomnieć, że możecie już kupować bluzy Hot Coffee Book Club, czyli mojego klubu książki, bo naprawdę od razu mówię, są przepiękne. Zresztą pewnie zaraz je zobaczycie w wstawce, ale właśnie mam ją na sobie. Taka piękna. Tu jest w ogóle napisane Books are my love language i tak. Tak, więc oczywiście bardzo, ale to bardzo serdecznie Was zapraszam do kupowania bluz. Jest jeszcze biała, którą mam, zaraz pokażę. Biała z kolei ma taki napis All I need is love przekreślony na more books i też się mega, ale to mega zgadzam. Tak czy inaczej możecie bluzy zamawiać, uwaga, do 22 lutego, więc śpieszcie się, jest to edycja limitowana. Najprawdopodobniej po prostu nie powróci już, więc śpieszcie się, jeżeli Wam się podobają, bo to jest jedyna taka szansa, żeby je kupić. Tak czy inaczej mam nadzieję, że film jeszcze raz Wam się podobał, a my widzimy się za 3 dni. Buziaki, bye!
Temporary love that's been making me seem tough, even when I feel like I'm not enough. I'm